Środa pierwszego grudnia, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Dziś w programie. Zima w kalendarzu, zatem akcja zima też już trwa. Ulica Poprzeczna w remoncie. W informacjach powiemy także o konsultacjach w sprawie południowej obwodnicy miasta. Zima, ta meteorologiczna, już się rozpoczęła. Za nami także pierwsze opady śniegu. Ruszyła także akcja zima. Akcję Zima w tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, realizuje przedsiębiorstwo robót drogowych P E Ł K. Choć od kilku lat zima nie jest zbytnio uciążliwa dla drogowców, to przed każdym sezonem trzeba mieć zabezpieczony odpowiedni sprzęt, który potrzebny będzie w razie ataku śnieżnej zimy. Sprzęt jest w pełni przygotowany, jak poinformowali nas przedstawiciele firmy P E Ł K. Piaskarki, pługopiaskarki, spycharki i równiarki są sprawdzone i gotowe do użytku, gdy prawdziwa zima da o sobie znać.
Sprzęt, który mamy do wykorzystania, są to pługopiaskarki, pługi ciężkie, pługi lekkie, koparkoładowarki, mini ładowarki Bobcat, spycharki, równiarka oraz wywrotki do wywożenia śniegu.
Na potrzeby akcji Zima zgromadzono także sześćset ton soli i tysiąc pięćset ton piasku. Sprzęt wykorzystywany w akcji Zima wyposażony jest w system lokalizacji G P S, który pozwala na prześledzenie danej trasy, jaką pokonał sprzęt. Dzięki temu łatwo można podejrzeć, gdzie pracuje piaskarka i ewentualnie skierować ją na najbardziej zaśnieżone ulice. Choć jest niewielka, każdego dnia przemieszcza się nią kilkaset osób. Jej stan pozostawia wiele do życzenia. Dziury, wyrwy i niebezpieczne krawężniki. To wszystko sprawia, że ulica Poprzeczna stała się bolączką mieszkańców pobliskiego osiedla oraz pracowników, jak i dzieci uczęszczających do przedszkola numer siedem. Te problemy znikną jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Jaka jest ulica Poprzeczna, każdy widzi. Ciężko tu przejść po suchej stopie, a co dopiero przejechać wózkiem z dzieckiem. Mała uliczka w środku osiedla prowadząca do przedszkola to bolączka mieszkańców, którzy długo starali się o jej remont w ramach budżetu obywatelskiego.
Wielokrotnie już pisaliśmy w sprawie naprawy tej drogi do Zarządu Dróg i Komunikacji i w ramach projektu obywatelskiego udało się w tym roku rozpocząć pracę. Właśnie trwają bardzo intensywne i mam nadzieję, że w niedługim czasie doczekamy się drogi, z której będą zadowoleni na pewno rodzice, no i wszyscy pracownicy oraz mieszkańcy osiedla.
Starania mieszkańców nie poszły na marne. Ulica jest remontowana w ramach budżetu obywatelskiego. Prace trwają.
Wykonujemy nowy chodnik W, w miejscu oczywiście, gdzie istniał ten dotychczasowy, już będzie wykonany z kostki i sama nawierzchnia jezdni też będzie zupełnie nowa. I, i dodatkowo tam, gdzie jest to możliwe, staramy się, aby pojawiły się nowe miejsca parkingowe i takie zatoki na kilka miejsc parkingowych, których wcześniej nie było, też się pojawią.
Najważniejsze jest to, żeby było bezpieczeństwo, tak, żeby droga była dobra, żeby nie było żadnych wypadków, bo tak też się zdarzało. No a przede wszystkim poprawi estetykę tutaj na ulicy Poprzecznej, na dużym dosyć osiedlu.
Prace remontowe ulicy Poprzecznej mają zakończyć się jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Tak więc jeszcze w tym roku mieszkańcy będą mogli korzystać z wyremontowanej i bezpiecznej ulicy, co ważne, szczególnie w sezonie zimowym. Trzy warianty, a przebieg każdego z nich można przeanalizować i ocenić. W Piotrkowie Trybunalskim trwają konsultacje społeczne projektu Studium Komunikacyjnego dla potrzeb budowy południowej obwodnicy miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Jakie są propozycje przebiegu południowej obwodnicy miasta od ulicy Dmowskiego do ulicy Sulejowskiej, to można zobaczyć już na zgromadzonej dokumentacji przedstawionej na potrzeby konsultacji społecznych. Autorzy studium przygotowali trzy warianty przebiegu drogi: zielony, fioletowy i błękitny.
Każdy z tych wariantów oczywiście został szczegółowo przeanalizowany przez wykonawcę i wraz z, z rozwiązaniami technicznymi, z kosztami będą przedstawione naszym mieszkańcom.
Skrajne fragmenty wszystkich wariantów są tożsame, tak od strony Dmowskiego, jak i Sulejowskiej. Każdy z wariantów ma te same parametry, jak szerokość drogi oraz ilość skrzyżowań i węzłów. Główną cechą różniącą jest ich oddalenie od centrum miasta, Aeroklubu Ziemi Piotrkowskiej oraz Zakładu Oczyszczalni Ścieków. Najbliżej centrum znajduje się wariant fioletowy, najdalej zielony, natomiast błękitny to taka hybryda obu wariantów z pewnymi zmianami przebiegu obwodnicy w części wschodniej miasta. Różna jest też długość. Wariant fioletowy ma dziewięć i pół kilometra, błękitny blisko dwanaście kilometrów, a zielony jedenaście i pół kilometra.
Jest to taki pierwszy etap, etap, który mówi o tym, że oczywiście jak najbardziej taka obwodnica jest nam potrzebna. Będziemy dążyli do tego, żeby taką obwodnicę zrealizować. Myślę, że tym najbardziej priorytetowym to jest odcinek od ulicy Sulejowskiej do ulicy Krakowskiej Przedmieście, żeby wyprowadzić ten ciężarowy ruch z drogi krajowej poza miasto, wyprowadzić go z centrum miasta. No i oczywiście miasto będzie się starało o pozyskanie dofinansowania w nowej perspektywie, ponieważ będą to na pewno ogromne koszty i zważywszy na budżet miasta nie będziemy w stanie zrealizować go ze środków własnych.
Koszty budowy całości obwodnicy są niebagatelne. Jak wynika ze wstępnych obliczeń, te kształtują się od dwustu siedemdziesięciu milionów złotych do trzystu trzydziestu milionów. Konsultacje trwają do szóstego grudnia za pośrednictwem formularza ze strony internetowej piotrkow kropka p l.
Co z opieką nad dziećmi, gdy dojdzie do zamknięcia, odwołania zajęć dla jednej z grup przedszkolnych czy klas? Zakład Ubezpieczeń Społecznych przepisy będzie interpretował na korzyść rodziców. Teraz zasiłki opiekuńcze będą wypłacane w przypadku skierowania na kwarantannę części szkoły czy przedszkola. Zakład Ubezpieczeń Społecznych zmienia interpretację przepisów związanych z przyznaniem zasiłku opiekuńczego. By rodzic dziecka do ósmego roku życia mógł go otrzymać, nie musi być objęta kwarantanną cała szkoła, klub czy przedszkole.
Ubezpieczony rodzic może obecnie skorzystać z zasiłku opiekuńczego na dziecko, gdy jest ono chore albo objęte izolacją domową lub kwarantanną. Może też otrzymać zasiłek opiekuńczy, gdy musi zaopiekować się zdrowym dzieckiem w wieku poniżej ośmiu lat z powodu niespodziewanego zamknięcia żłobka, klubu dziecięcego, przedszkola lub szkoły, do której uczęszcza dziecko. Nie musi przy tym dojść do zamknięcia całej szkoły, przedszkola czy żłobka, żeby rodzicowi przysługiwał zasiłek opiekuńczy. W związku ze zmieniającą się sytuacją epidemiczną za zamknięcie placówki należy uważać również zamknięcie na przykład klasy lub grupy przedszkolnej.
Tak więc zasiłek opiekuńczy należy się nie tylko rodzicom dzieci, które zostały objęte kwarantanną, a także rodzicom uczniów zamkniętej klasy czy grupy, którzy takiej styczności nie mieli, bo w tym okresie nie przebywali w szkole. Nowa interpretacja przepisów wynika z wytycznych Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej i jest zgodna z kształtującą się w tym zakresie linią orzeczniczą sądów. Mają zaledwie kilka lat, a determinacji do gry i zwycięstw im nie brakuje. Młodzi sportowcy z Piotrkowa i okolic w minioną niedzielę wzięli udział w trzydziestych czwartych tenisowych Mistrzostwach Ziemi Piotrkowskiej do lat ośmiu i dziesięciu. Aby wygrać, trzeba grać, wiedzą o tym młodzi sportowcy, którzy od najmłodszych lat szlifują swoje umiejętności na piotrkowskich kortach, chociażby biorąc udział w zawodach takich jak te. Cele są dwa: rozwijać sobie pasję i być jak najlepsi światowi zawodnicy.
Moim zdaniem to jest mój ulubiony sport.
A co jest w tym takiego fajnego?
Przebywanie z przyjaciółmi jak gram.
Jakie jest takie twoje największe marzenie? Tenisowe oczywiście.
Wygrać największy turniej z najlepszym graczem.
A masz jakiegoś swojego ulubionego gracza?
Djokovic.
A chciałbyś być tenisistą?
Tak.
Entuzjazm młodych tenisistów jest tym bardziej uzasadniony, że gra wyczynowa to niełatwy orzech do zgryzienia, zwłaszcza w tak młodym wieku.
Nauczyć dziecko grać na takie małe pola, grać już w, w taki mini tenis jest bardzo trudno. Łatwiej na, na pewno jest zagrać w piłkę nożną, w koszykówkę, ale nie, nie w tenisa.
Podczas trzydziestych czwartych tenisowych Mistrzostw Ziemi Piotrkowskiej od lat ośmiu i dziesięciu adepci tenisa zagrali w systemie każdy z każdym, po czym wyłoniono mistrzów w kategorii chłopców i dziewcząt.
Święta się zbliżają, a ten czas wykorzystywany jest do licznych akcji pomocowych. Tych nie brakuje w naszym regionie. Darczyńców i świętych Mikołajów w tym roku będą mieć podopieczni Domu Dziecka w Piotrkowie Trybunalskim. Do wspólnego pomagania zapraszają piotrkowscy policjanci.
Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Piotrkowie Trybunalskim, Komisariatu Policji w Gorzkowicach, a także strażacy O S P w Rozprzy. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy do świątecznej zbiórki darów, które zostaną przekazane dla Domu Dziecka, dla podopiecznych Domu Małego Dziecka w Piotrkowie. Takie dary jak żywność długoterminowa, produkty kosmetyczne czy higieniczne można od dziś przekazywać do strażnicy O S P w Rozprzy. Natomiast czwartego grudnia w sobotę policjanci wspólnie ze strażakami w Rozprzy oraz w Niechcicach będą prowadzili na miejscu przy sklepach taką zbiórkę. Serdecznie wszystkich zapraszamy, warto dzielić się dobrem.
Dla Domu Dziecka zbiórkę organizuje również Rada Osiedla Szczekanica w Piotrkowie Trybunalskim. Organizatorzy zapraszają do przekazywania nowych szalików, czapek czy rękawic. Dary będzie można przekazywać codziennie od szóstego do jedenastego grudnia na placu zabaw przy ulicy Rzecznej trzy w godzinach od szesnastej do siedemnastej. Zmieniamy temat. Dziś w kaplicy cmentarnej odbył się pogrzeb Katarzyny Karewicz, wieloletniej pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej, a także byłej prezenterki telewizji Piotrków. Kasia miała zaledwie pięćdziesiąt dwa lata. Przez ostatnie lata zmagała się z ciężką chorobą. Pożegnali ją rodzina, przyjaciele i pracownicy biblioteki. Zanim zaproszę do obejrzenia magazynu sportowego, jeszcze jedna informacja. W grudniu program Nie tylko dla seniora zostanie wyemitowany nie w drugi poniedziałek miesiąca, a dwudziestego czwartego grudnia i będzie to wydanie świąteczne. Zapraszam na magazyn sportowy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Pierwszego grudnia w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Jest pierwszym zapaśnikiem, który wywalczył dla Polski złoty medal Mistrzostw Świata w stylu wolnym i zarazem pierwszym, który został mistrzem świata w barwach piotrkowskiego klubu. Pochodzący z Dagestanu trzydziestotrzyletni Magomed Murad Gadżijew po mistrzostwo sięgnął w kategorii do siedemdziesięciu kilogramów na początku października w norweskim Oslo. Po czempionacie wyjechał w rodzinne strony i dopiero teraz odwiedził miasto, którego barwy reprezentuje jako zawodnik A K S Wrestling Team. Jak sam przyznał, jego celem są Igrzyska Olimpijskie, które odbędą się za trzy lata w Paryżu.
Tak, to jedyny medal, który brakuje, to olimpijski. Chyba każdy sportowiec, który trenuje, marzy o tej medali. Ktoś o, dochodzi do swojego marzenia, ktoś nie. No, tak ja nie mogę narzekać. Bóg mi dał bardzo duże medale, dał bardzo dużo sukcesów i o, jak będę ten medal, będę trochę szczęśliwy, jak nie, to też szczęśliwy.
Od dwa tysiące czternastego roku Gadżijew reprezentuje Polskę, a od dwa tysiące siedemnastego roku A K S Wrestling Team Piotrków. Ojcem chrzestnym sprowadzenia zapaśnika do Piotrkowa był wielokrotny mistrz Polski w zapasach w stylu klasycznym Paweł Grzybicki.
Przypadek zrządził, że trener Jusup zadzwonił i spytał się, bo słyszał o Piotrkowie same dobre rzeczy, o klubie i czy byśmy Murada nie wzięli do siebie pod skrzydła. No i to był okres K L Z-u. No, w porozumieniu z kolegami wtedy menadżerów klubu, no podjęliśmy decyzję, że zgadzamy się, <clears throat> jesteśmy zainteresowani. No nie ukrywam, na kilku deskach na składzie drewna podpisaliśmy umowę, wszelkie dokumenty. No i tak Murad znalazł się całkiem, powiedzmy, przypadkowo w Piotrkowie i styl wolny mamy w Piotrkowie.
W olimpijski start Gadżijewa wierzy jedyny piotrkowski medalista olimpijski w zapasach, wicemistrz z Barcelony z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Piotr Stępień.
To jest wybitny zawodnik, tak? I wie, czego chce. Powiedział, że chce spróbować, chce zawalczyć. Brakuje mu właśnie tylko medalu olimpijskiego. Ma medale z Mistrzostw Świata, z Mistrzostw Europy. Medal olimpijski był takim ukolorowaniem jego, jego kariery sportowej i, i myślę, że, że to go będzie mobilizować, to go będzie trzymać w tym rygorze, o którym wspomniałeś, i, i, i powalczy o wyjazd do Paryża.
Gadżijew w barwach A K S wywalczył już tytuł mistrza Europy w Rzymie w dwa tysiące dwudziestym roku, mistrza świata w Oslo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, wicemistrza świata w Paryżu w dwa tysiące siedemnastym roku, a w Igrzyskach Olimpijskich w Tokio przegrał w ćwierćfinale.
Znów była to wojna nerwów, ale najważniejsze, że zwycięska. Piotrkowianin pokonał w Głogowie Chrobrego trzydzieści trzy trzydzieści dwa i ma już na swoim koncie sześć wygranych. Z osiemnastoma punktami Piotrkowianin zajmuje obecnie piąte miejsce w ligowej tabeli. Wynik meczu jedenastej serii otworzył jego najskuteczniejszy zawodnik Jan Stolarski. Po chwili wyrównał Rafał Jamioł i przez najbliższe minuty wynik spotkania oscylował wokół remisu. Żadna z drużyn nie potrafiła odskoczyć od rywala na dwie bramki aż do stanu piętnaście do piętnastu. Dopiero wtedy Chrobry zbudował sobie minimalną zaliczkę, z którą zszedł do szatni. Piotrkowianin zaczął zdobywać przewagę kwadrans przed końcem meczu. Nasza drużyna prowadziła różnicą jednej, dwóch, a przez chwilę nawet trzech bramek, dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu. Chrobry jednak nie miał zamiaru odpuszczać i doprowadził do remisu trzydzieści jeden do trzydziestu jeden. sześćdziesiąt sekund przed końcem było trzydzieści trzy do trzydziestu dwóch dla Piotrkowianina, po dwóch bramkach Jana Stolarskiego, ale gospodarze mieli piłkę. Kluczowa okazała się jednak interwencja Kacpra Ligarzewskiego, który zatrzymał Jakuba Orpika.
Jestem bardzo szczęśliwy, tym bardziej, że przyjechaliśmy w okrojonym składzie, w składzie jeszcze na dodatek Roman Pożarek nam wypadł, główny nasz obrońca, więc ta pierwsza połowa jakoś nie mogliśmy się skleić i nie wychodziło nam to, graliśmy za pasywnie i drużyna z Głogowa dochodziła do czystych pozycji i oddawali rzuty z ósmego, siódmego metra. A nawet jakby to był metr rzut z dziewiątego, no to nie było dobrego bloku i w drugiej, w drugiej połowie postawiliśmy na, na, na kartę na całość, też troszeczkę byliśmy jakby zmuszeni przez to i wyszliśmy, na początku chcieliśmy tylko wyjść pięć plus jeden pod, pod Paterka, który naprawdę zagrał super pierwszą połowę. Wiedzieliśmy, że jest bardzo groźny, dynamiczny i dużo akcji jakby <clears throat> kończy się, czy on jakby rozpoczyna i, i, i robi tą całą przewagę. Potem momentami z tych <laughs> pięć plus jeden robiło się cztery dwa, ale na szczęście cała drużyna wytrzymała te, te ciśnienie. W dodatku super parady y, Ligarza, który nas, no, szczególnie tę ostatnią, ostatnią piłkę wy, wyratował i, i tak powiedziałem, jestem bardzo szczęśliwy z tego, bo to, co dzisiaj y, zrobili moi chłopacy, to jest tylko wielki szacunek dla nich, ukłon w ich stronę, że nie poddali się, walczyli do końca.
Na pewno zabrakło znowu trochę skuteczności w rzutach tych bez obrońcy i z wygodnych sytuacji. Tak jak mówię, stuprocentowych sytuacji. To na pewno, ale ciężko powiedzieć, bo w dwóch meczach ostatnich to szczęście było na naszej stronie, fortuna była na naszej stronie, wygraliśmy szczęśliwie z Tarnowem, walczyliśmy do końca, wygrali jedną. Tak samo doprowadziliśmy do karnych teraz w Lubinie, w derby.
Wygrali po karnych. Dzisiaj mogło być to samo, można tak powiedzieć, mógł być drożdżowiec taki, chyba kibiców już przyzwyczaili do tego, ale dzisiaj Fortuna no, trochę odwróciła się od nas.
W najbliższą sobotę czwartego grudnia do hali Relax zawita najbardziej utytułowana polska drużyna wszechczasów, reprezentant Polski w Lidze Mistrzów Łomża Vive Kielce. Mecz rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej, a na relację z tego spotkania zapraszam za tydzień.